Innowacyjne programy nauczania, współpraca z uczelniami i renomowanymi firmami, wspaniali nauczyciele i coraz lepsza baza dydaktyczna. Tak można opisać szkolnictwo zawodowe, które rozwijamy w Warszawie. Nasze technika i branżowe szkoły pierwszego stopnia kształcą w sposób nowoczesny, praktyczny, wzbogacając każdego roku swoją ofertę edukacyjną o nowe zawody. W nadchodzącym roku szkolnym będzie to automatyk i technik energetyk. W Warszawie młodzież może wybierać w ponad siedemdziesięciu zawodach. Nasze szkoły realizują innowacyjne programy nauczania, wykorzystują fundusze unijne, biorąc udział w programach takich jak Erasmus plus czy Zintegrowany Rozwój Szkolnictwa Zawodowego. Dają możliwość zdobycia certyfikatów i uprawnień honorowanych w kraju i za granicą. Uczniowie stołecznych szkół zawodowych odnoszą sukcesy w olimpiadach i konkursach, w Olimpiadzie Wiedzy i Umiejętności Budowlanych, Olimpiadzie Logistycznej, Olimpiadzie Wiedzy o Żywności, Ogólnopolskim Konkursie Wiedzy z Rachunkowości czy Olimpiadzie Innowacji Technicznych i Wynalazczości. Laureaci i finaliści są zwolnieni z części pisemnej egzaminu potwierdzającego kwalifikacje w zawodzie, a niejednokrotnie zyskują również indeks uczelni technicznej. Mamy też porozumienia z największymi polskimi uczelniami, Politechniką Warszawską, w technikach zajęcia specjaliści z różnych dziedzin, tramwajach warszawskich. Firmy zatrudniają zdobycie wielu certyfikatów przydatnych. Podczas praktyk zawodowych młodzi ludzie mają do czynienia z innowacyjnymi technologiami. Ludzie łatwiej znajdują oferty na rynku pracy, który poszukuje technicznym i ogólnym. Również placówki i wyposaża je w nowoczesne pomoce dydaktyczne. Doskonale znajdujemy. Szkoła dysponuje nowymi sale lekcyjne, mają projektory multimedialne i pracownie nauki języków. Do nauki zawodu uczniowie mają z kolei ósmoklasistów i rodziców do zapoznania się z ofertą edukacyjną stołecznych szkół kształcących w zawodzie podczas wirtualnych targów edukacyjnych, które odbędą się dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego marca pod hasłem Wybierz szkołę dla siebie oraz przygotowanym przez miasto informatorem, który jest na stronie edukacja kropka warszawa kropka p l. Życzę owocnych spotkań podczas wirtualnych prezentacji szkół ponadpodstawowych i trzymam za Was kciuki podczas egzaminów, a potem przy wyborze wymarzonej szkoły. Powodzenia!